Wasza Kiwi zaprasza Was na odcinek z gry Spore. Hej! Dzisiaj naszym stworkiem przejdziemy do kolejnej fazy. Prawdopodobnie to będzie chyba faza plemienia. Tak, faza plemienia. Może uda nam się zaprzyjaźnić z kolejnymi, yy, ka- kolejnym gatunkiem, bądź, yy, bądź właśnie z zaatakowaniem. Ruszymy już w stronę nowej bazy z, ze swoim gatunkiem. Tak? Czy nie? Tak, tu. I z, z piesorawą. Sobie polata. A, mocarz. O, on się trochę pospokował. Trochę się odsuniemy od nich. Lepiej, żeby nas nie zaatakowali, co? O, jeszcze u góry są niefajni. Treptu, treptu, treptu. A może jakieś elementy znajdziemy? Fajne posągi. Mekalognu. <gasps> Jaki fajny. Chcę się z nim zaprzyjaźnić. Tak, tak. Urok? Taniec. Mm. Mają na wyższym poziomie. O. Po urok. Nie, posa to było. Nie, urok. A to jest posa. O. A może to się z tobą zaprzyjaźnię? Może daj śpiew? Nie, taniec. No ja się teraz nie dziwię, że ten, że tak ciężko się z wami zaprzyjaźnić. Jak tacy jesteście. trzy kontra trzy. No to teraz by się zgadzało. A nie trzy kontra cztery i... A i tak jesteście za ciężcy. To jest kto? Alfa? Ajajaj, dobra, no nie uda się. O, ich zaatakujemy, bo są słabi. A i tak by atakowali in, inny gatunek.
Mm. O. Tak? Super. My nie jemy mięsa, więc ich nie atakujemy, ich, ich nie jemy. Ale może e, czteropiegi się, się zaprzyjaźnimy. Poza? No jakoś, jakoś. O, zdrowie mi się kończy. A to zaraz coś zjemy. No i co? I nic. O. Za bardzo nas nie, nikt nie lubi, wiecie? O. Dobra, zjemy coś, bo jesteśmy głodni. Ja sobie też tutaj będę coś wcinać. No, podnieś. Super. Ok, lecimy dalej. Tych można zaatakować, bo są dosyć słabi. Mają o połowę mniej życia niż my. Tak, tak przejdę po kolei, to na spokojnie. czternaście H P K. O, atakuj. cztery H P, cztery H P, cztery H P. Zjedz coś. Bo nie przeżyjemy tego. Dalej, ajajaj. I co, zostałam sama? Ja nie chcę. O, i zginęłam. Twój stwór poległ w walce, gdy zostanie rany, wycofał się do swego gniazda, aby się wyleczył. Tak, wiemy, że mamy nową bazę, do której starałem się po raz trzeci już dojść. Czy możemy to przeklikać? Możemy to przeklikać, to dobrze. No to musimy się udać. Em, pa, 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 pa. Chodź, chodź, chodź tu.
O. <clears throat> Tutaj mamy jakiś nowy gatunek, ptaszor. Może się z nimi uda zaprzyjaźnić. Same alfy. No, dosyć słabo to pójdzie. No nie damy rady. A może z nimi, co? Z taketorami. Taketorami. O. Zawsze to jakaś pomoc będzie. A ze śpiewem bardzo dobrze idziemy. Pięknie. Tutaj mamy kolejny element. Tam chyba są elementy jeszcze, jak dobrze widzę. Ale weźmie, weźmiemy, we, weźmiemy ten gatunek jako sprzymierzeńca. O, nie to co, o czym myślałam. Poza. Nie uda się zaprzyjaźnić. Poza. Znowuż poza. Dajcie śpiew. Taniec. Mm. I co? I teraz urok. No oczywiście. O po co dać śpiew? Najlepiej co nam wychodzi. Mm. Też nie za bardzo. O, jeszcze zaczął padać deszcz. No nic, no. Nie damy rady. Może z tortukami. Niby słabiej, ale powinno być wszystko ok. Jakie urocze. Czy ja takiego czegoś nie wymyśliłam, no? A ty? I co, też weźmiesz taniec? Urok.
Nadal urok. O, i śpiew. A, czemu mi nic nie wychodzi? Co? Urok? Mm, chociaż słoneczko wyszło. Tak samo idziemy, to może, może. I, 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 i super! A, wzywa takich najbliższych. Można wtedy nieźle pójść. O, że ja na to wcześniej nie wpadłam. Ale ze śpiewem w ogóle nie mamy problemu. Jakby tak mogłabym w realu. I co jak jeśli wezmę jednego, to się zlecą trzy i raczej się nie uda. No ledwo co. I urok, no i się nie da rady. A z małym jak się zaprzyjaźnię? Co? O, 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 tutaj jest jeden osamotniony, to może tak nie wezmę nikogo. Super! I teraz szukamy... O kurcia! Weźmiemy sobie jednego jako sprzymierzeńca. To powinno nam pomóc w zaprzyjaźnieniu się z innym gatunkiem. Może z tymi stegatorami. Co? Super! Kurczę, są blisko siebie. Najlepiej jakbym właśnie wszystkich miała osobno. A teraz?
Co? Nikt ci nie chce pomóc? To jest chyba urok, nie? Tak. Zaczynam się powoli uczyć. Pomimo że ja często sobie pokrywam to. Ale chyba ostatnim razem, chyba z rok temu. Możliwe. I poza. I super. Możesz się posunąć? No i co? O, jak pięknie. Do tego się przydało jeszcze jeden. O, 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 super. Weźmiemy taniec. Pozę. I jeszcze raz pozę. Pozyskaj trzech członków ekipy z różnych gatunków. No tak. A, z ciebie już, już mam, tak? To dobrze. U góry coś jest, widzę. Tam mamy wrogów. Tam mamy parkaczy. Tu mamy jakieś runy. Jakiś śmierdzący owoc. Mm, bo powinniśmy w tamtą stronę się udać według ścieżki. O, może tutaj z ptaszorami się nam uda zaprzyjaźnić. Poza! Urok? Powietrze śpiew. Chociaż dobrze nam idzie. Super. Z jednym, jeden jest zaprzyjaźniony. Natomiast and. Okej. Mm, poza. Poza. Pięknie. Jeszcze jeden nam by się przydał. A to... Ojejku. A wy gdzie macie te... O. I co? Ja się z wami nie zaprzyjaźnię, co? O, matko. Jakbym tylko wcześniej wiedziała.
A to ten czterdzieści mi się nie opłaca go wziąć. O, pff, w drugą stronę. Wokół wody, więc co nie powinno. <gasps> Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Nie zamierzamy ich atakować. Mam nadzieję, że oni nas nie zaatakują. Tutaj jest co? A, piesorapy. Kurczę! Zostawcie mnie! Bo ja nigdy nie dojdę. No i znowu... Nie, nie pijemy się, bo znowu już zginiemy. No sobie zjedz coś, ja też. Proszę nie pij. Chociaż to tylko jeden, no to może nie być aż tak źle. A, a może się odsunąć i z boku? Dziękuję. Pięknie. O jest, nie to, nie to. Trochę tamtego odsuniemy. No. O. A, patrz, jednak przychodzą. Ale może... Taniec? O, oczywiście, że taniec. Super. Zawsze to siedemdziesiąt punktów D N A. A jeszcze przed y, fazą stwo-, y, y, tego plemienia. Jeszcze go przemienię. Co to jest? Hmm. O matko.
Ale ja chcę się z tobą zaprzyjaźnić. Ojejku. Jak zwykle się pomylę. No nie bójcie się. Chociaż... Ja już sama nie wiem, czy się nie bać. Tak trochę. <gasps> Nie! Nie mnie. No i sobie poleciał. Nie? I tak nie poleciał. Dobra, no to ruszymy w stronę tego. Nowej bazy. Bo to trochę nie ma sensu. Ja sobie tutaj właśnie znalazłam element. No, a możesz? Dziękuję. O nie. O, fajnie się porosła siły. To sobie spróbujemy się z nimi zaprzyjaźnić. A czemu mnie atakujesz? Co? Spróbujemy jeszcze raz. Uuu, co to za stworek? Mogę się z tobą zaprzyjaźnić? Co nie? Nie jedz mnie, nie jedz mnie, nie jedz mnie. Dobra, spadamy. Nie jedz mnie. Proszę, nie. Kurczę, i kolejny. Chociaż sobie poszedł. Wiem, że jesteś głodny. No, tylko jeden się urato- uratował z sojuszników. Oj, przerwałam.
Ale w sumie jesteśmy już bliż, blisko. To już byśmy mogli do bazy zajść. Kolejne elementy. Oj. Mm-mm. Tutaj mamy wroga. Tutaj kolejnego wroga. Tu mamy jedzenie. Przynajmniej blisko to wszystkiego. Okej. Nie musimy się udać w dalszą podróż. Hmm. Tu nie, tu nie. Hmm. Mogę jakoś zobaczyć mapę, coś gdzieś. Hmm. Co wy-, wychodzi na to, że musimy wyjść na górę i się rozejrzeć. No dasz radę. No widzisz. Pieszkaczki. Tu jedzenie, tu jedzenie. No. Wiecie wy co? My sobie pozwiedzamy jeszcze planetę w, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że dojdziemy do bazy plemienia. Także lajkujcie, subskrybujcie i się mocno trzymajcie. Pa!